Co dalej z Bodnarem? Przyłębska zamknęła rozprawę. Wyrok Trybunału Konstytucyjnego w sprawie kadencji R P O piętnastego kwietnia. W czwartek, piętnastego kwietnia, Trybunał Konstytucyjny wyda orzeczenie w sprawie przepisu, zgodnie z którym Rzecznik Praw Obywatelskich pełni obowiązki po upływie kadencji do czasu objęcia stanowiska przez następcę. Ogłoszenie wyroku zaplanowano na godzinę dziewiątą. We wtorek Trybunał Konstytucyjny przez półtorej godziny kontynuował rozpoczętą dzień wcześniej rozprawę w sprawie zainicjowanej wnioskiem grupy posłów PiS. Uczestnicy postępowania odpowiadali na pytania sędziów. Najwięcej pytań skierowanych zostało do R P O Adama Bodnara. W stanowisku końcowym rzecznik wniósł o uznanie konstytucyjności normy kwestionowanej przez posłów PiS. Przepis ten służy realizacji zasady współdziałania władz oraz sprawności i rzetelności działania organów państwa w zakresie zapewniania przestrzegania praw i wolności obywatelskich, podkreślił Bodnar. Z kolei przedstawiciele wnioskodawców, Sejmu i prokuratora generalnego wnieśli o uznanie przepisu za niekonstytucyjny. Po zakończeniu serii pytań i wygłoszeniu stanowisk końcowych prezes T K Julia Przyłębska poinformowała, że sprawa jest uznana za dostatecznie wyjaśnioną i zamknęła rozprawę. Jak poinformowała, ogłoszenie orzeczenia nastąpi piętnastego kwietnia o godzina dziewiąta. Szczegóły wniosku posłów PiS. Sprawa została zainicjowana przed T K wnioskiem posłów PiS, który trafił do Trybunału w połowie września ubiegłego roku. Chodzi o zbadanie konstytucyjności ustawowego przedłużenia pięcioletniej kadencji R P O w sytuacji, gdy upłynie jego kadencja, a następca nie zostanie wybrany. Kadencja Bodnara upłynęła dziewiątego września ubiegłego roku. Kadencja R P O wynikająca z konstytucji traktowana powinna być jako pierwszy wskaźnik jego legitymacji do działania. Z tą kadencją powinna iść synchronizacja kadencyjności w ustawie o R P O. Obecnie tego nie ma i dlatego zachodzi konieczność uruchomienia kontroli konstytucyjnej zaskarżonego przepisu, wskazywali we wniosku posłowie PiS. Tak wybierany jest R P O. R P O powołuje Sejm za zgodą Senatu na wniosek marszałka Sejmu albo grupy trzydzieści pięć posłów. Jeżeli Senat odmówi wyrażenia zgody na powołanie rzecznika na podjęcie uchwały wyrażającej zgodę lub sprzeciw na miesiąc, Sejm powołuje na to stanowisko inną osobę. W ostatnich miesiącach parlament trzykrotnie, bezskutecznie próbował wybrać następcę Adama Bodnara. Obecnie kandydatem PiS na R P O jest poseł Bartłomiej Wróblewski, kandydatem K O i P S L, doktor habilitowany nauk prawnych Sławomir Patyra, a kandydatem Lewicy, prawnik i działacz społeczny Piotr Ikonowicz.